Czy marzycie o miłości na całe życie, o osobie, z którą będziecie się czuli dobrze, bezpiecznie, z którą będziecie szczęśliwi? Lieven Migerode, autor książki Kocham cię i cię widzę, mówi, że to marzenie o takiej szczęśliwej, spełnionej, długowiecznej miłości jest marzeniem w zasadzie wszystkich, niezależnie od tego, ile mamy lat. W tej książce opowiada o tym, jak złożonym zjawiskiem jest miłość i o tym, jak wiele możemy zrobić, by żyć szczęśliwie i spełnić marzenia. Lieven Migerode jest bardzo dobrym przewodnikiem po świecie miłości, przede wszystkim dlatego, że ma wielkie doświadczenie. Od czterdziestu lat pracuje jako terapeuta par, jest psychologiem i wykładowcą akademickim, a co również nie bez znaczenia, od trzydziestu pięciu lat żyje w szczęśliwym związku. Na ponad trzystu stronach opowiada nam o tym, czym jest miłość. Miłość, pojęcie mało naukowe, które tutaj próbuję doprecyzować, ale też e, powiedzieć nam e, przede wszystkim, że miłość jest krucha, że to jest wielki dar, że jako ludzie możemy kochać, potrafimy kochać i że to jest umiejętność, którą powinniśmy rozwijać, bo miłość trzeba pielęgnować, trzeba się o nią troszczyć i trzeba ją nieustannie podsycać. Tych rad na to, jak dbać o związek, jak wiele włożyć w wysiłków w to, by drugą os- osobę dostrzec, zrozumieć, by poczuć jej emocje i zbliżyć się do niej, jest tutaj wiele. To jest książka pełna wiedzy, takiej wiedzy teoretycznej, ale także praktycznych wskazówek, działań, które można wprowadzać w życie, które myślę przydadzą się wszystkim osobom, które naprawdę poszukują i potrzebują miłości, ale także osobom żyjącym od dawna w związkach, które można trochę poprawić, podreperować, więc tutaj te wskazówki się znajdą. Jak mówi Lieven Migerode, nie ma jednej definicji miłości, nie ma też jednej recepty na szczęśliwe życie we dwoje, ale myślę, że z tą książką każdemu będzie łatwiej znaleźć swój własny przepis. Bardzo serdecznie tę książkę polecam, a jeśli Wy lubicie i cenicie nasze rekomendacje, koniecznie polubcie nasz kanał na YouTubie.